Cześć, witam Cię. W tym filmiku dowiesz się, jak zainwestować w swój rozwój w maju i w czerwcu. Pierwsze to są warsztaty majowe dla kobiet, o których mówiłam już dużo, dużo razy. One już trwają. Jak sam, sama usłyszałaś, to są dla kobiet warsztaty, więc jeżeli jesteś kobietą, której nie wychodzi na przykład w życiu miłosnym, gdzie byłaś zdradzana, okłamywana, albo nie wychodzi Ci w pracy, w finansach, być może w relacjach z ludźmi, być może masz poczucie, że po prostu idziesz w złą stronę, nie umiesz sobie ze sobą poradzić, to prawdopodobnie jest to związane z dzieciństwem. I na tym warsztacie właśnie zajmujemy się połączeniem z matką, co dla kobiety jest bardzo ważne, czerpanie od matki, uzdrowienie ran matki, ran ojca. I ostatnia część warsztatu to też jest powiązana z tym czerpaniem od matki i to jest powrót do energii żeńskiej, czyli wchodzenie w energię żeńską i działanie jakby z tej energii kobiecej. Zaczęły się już warsztaty, ale można jak najbardziej dołączyć. Będą jeszcze dwa spotkania, siedemnasty i dwudziesty czwarty, a to pierwsze spotkanie ja i tak wysyłam każdemu filmik, więc jak dołączysz, to dostaniesz nagranie, które sobie sama jakby tutaj odtwarzasz. Również jeżeli nie możesz być w tych terminach podanych przeze mnie, to też sobie odtwarzasz nagranie, które ja wysyłam następnego dnia. Nagranie będzie dostępne przez trzy miesiące. Zapisujemy się pod adresem e-mail czytania dla duszy małpa gmail kropka com, jest w opisie filmiku i koszt to jest trzysta pięćdziesiąt złotych. To tyle, jeżeli chodzi o te warsztaty. Kolejna rzecz to do dwudziestego maja masz, i tutaj każdy ma, i kobieta, i mężczyzna, masz e, dostępne moje kursy z kategorii rozwojowe w obniżonej cenie. To są trzy kursy. Kundalini Reiki, kurs Transformacja Rzeczywistości i kurs e, e, Manifestacja z poziomu wyższego ja. Jakby tam w opisie każdego kursu możecie zobaczyć sobie, co to jest. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie do mnie pisać również na e-mail. Kursy dostępne są typowo na stronie szkoleniowej, która też jest w opisie filmiku. I to tyle, jeżeli chodzi o maj, a w czerwcu moje tak jakby dziecko. Dlaczego dziecko? Ponieważ bardzo się cieszę, że będę tworzyła ten kurs, bo kurs jakby się tworzy. To jest mistrzowski kurs kwantowy dla osób, które chcą pracować kwantowo nie tylko ze sobą, ale również z innymi osobami. Czyli poznacie w tym kursie techniki kwantowe, poznacie, jak pracować z dzieciństwem, uzdrawiać właśnie rany z dzieciństwa kwantowo Co nie robić i co robić podczas pracy z inną osobą. I kurs jest skierowany do osób, które na przykład są terapeutami, które zajmują się theta healingiem, coachami i których interesuje właśnie ta kwantowość, ale również dla osób, które chcą na przykład dla najbliższych to stosować, albo gdzieś myślą właśnie o pójściu w tą stronę, czyli jeszcze nie musicie pracować z innymi ludźmi, żeby tu pogłębiać wiedzę, ale na przykład myślicie o tym, że no, w taki sposób chcecie pracować z innymi osobami, to ten kurs jak najbardziej jest dla Was i cena kursu to jest sześćset złotych, będą dwa spotkania, a reszta będzie po prostu nagrana. Dwa spotkania, takie spotkanie powitalne, spotkanie kończące, czyli Wasze pytania, odpowiedzi, a cały materiał e, będzie po prostu nagrany, bo za dużo by było tych spotkań, wiem, że niektórych tam nie pasuje, więc dla mnie też jest tak łatwiej, jeżeli ja większość materiału po prostu Wam nagram, bo będzie tam troszeczkę tego do ogarnięcia i kurs będzie dostępny przez rok czasu na platformie szkoleniowej i jakby na tą pierwszą, pierwszy rzut tego kursu jest ilość miejsc ograniczona. Więc jeżeli interesujesz się i gdzieś tam myślisz, żeby iść, to polecam zapisywać się już teraz. On potem dostępny będzie na platformie szkoleniowej w lipcu albo w sierpniu, jak wszystko już będzie tam wgrane, ale będzie w całkowicie innej cenie, czyli będzie w wyższej cenie. Dlatego tylko dla części osób jest on w tej niższej cenie, dla reszty będzie w niższej, raczej wyższej cenie. Więc potem też będzie dostępny, tylko już w, jeszcze pomyślę w jakiej, ale na pewno będzie kilkaset złotych drożej kosztował ten kurs, więc jeżeli chcesz w tej niższej cenie pogłębić swoją wiedzę dotyczącą kwantowości, to zapraszam i prawdopodobnie będzie tak, że ja do któregoś tam lipca albo nawet do końca czerwca podomykam ten kurs, a potem jeszcze, jeszcze będę w trakcie dokładała to, co ja uważam, że powinniście znać, więc jakby w ciągu miesiąca ten kurs się nie domknie, wszystkie te najważniejsze narzędzia dostaniecie oczywiście w ciągu miesiąca, a reszta będzie dokładana później, więc zapraszam. Miłego dnia i pozdrawiam.